Kewin Nowacki, mmafist.pl. Znajdujemy się na gali RWC 3 w Gdyni, a jest moim gościem dzisiaj Andrzej Jaroszuk. Witam serdecznie.
Witam, witam.
Walka bardzo mocna, dwie rundy moim zdaniem wygrałeś. Jak wrażenia po tym pojedynku?
No jest niedosyt niestety, no trochę zawiodłem jakby. Trochę obwiniam siebie, ale no niestety, no wyszło jak wyszło. Nie? Bardzo żałuję tego, że tak akurat w taki sposób przegrałem po prostu pojedynek, bo pojedynek z pewnością był mój dla mnie wygrany, no ale niestety przez niedozwoloną technikę przegrałem, tak. No żałuję tego, ale no cóż, wyszło jak wyszło, tak? Czas już nie odwróci.
Przed tą walką byłeś utytułowanym kickbokserem. Skąd pomysł na przejście do MMA?
Tak. Wcześniej trochę trenowałem w MMA, także jakieś tam podstawy miałem, ale chociaż tak naprawdę już x czasu nie trenowałem, tak? Do tej walki tak naprawdę przygotowałem się w parterze przez 3 treningi tak naprawdę, żeby po prostu jakoś wyjść z sytuacji z parteru, gdzieś z podsiadki, to było wszystko, co moje MMA, tak to tylko balansowałem na tym właśnie na stójce, obstawiałem wszystko na stójki, żeby wprowadzić tą akcję, tą całą walkę, przebieg walki w stójce, nie dać się sprowadzić do parteru, tak? I to była moja taka jakby, tak jakby moje podejście do tej walki i moja metoda, tak?
Czy jeśli miałbyś możliwość rewanżu z Mateuszem, czy chętnie podjąłbyś się takiej walki?
Oczywiście, oczywiście. No i bo jest niedosyt taki, bo niestety przegrałem przez mój błąd tak naprawdę, mimo że wygrywałem tą walkę i wszyscy to potwierdzają, sądzę ja, że ja też, bo dominowałem, przede wszystkim dominowałem przez dwie pierwsze rundy, no ale niestety w trzeciej wyszło jak wyszło, niestety kolano zadałem niestosowne i przegrałem, tak?
Kiedy chciałbyś powrócić do klatki?
Nie wiem, chyba jak najszybciej. <laughs> Jestem ciągłym treningu, dobrą ekipą trenuję, <clears throat> dużo, dużo osób mnie wspiera, mam z kim trenować, mam z kim trenować parter, stójkę, więc mógłbym no, naprawdę jak najszybciej po prostu wrócić na czy rewanż, czy jakaś kolejna waleczka. Bardzo fajnie.
Dziękuję bardzo za wywiad. Jeśli masz ochotę komuś podziękować lub kogoś pozdrowić, to bardzo proszę.
Dziękuję swojemu trenerowi Igorowi Kowacinowi, cateringowi mojemu tutaj, który mnie wspierał posiłkami bardzo pysznymi i wartościowymi, no i kolegami przede wszystkim z klubu, którzy podciągnęli mnie przez te ostatnie treningi w parterze. No i to wszystko.
Dziękuję bardzo.